Tylko, że ma za dwóch. Ale to... Nie, dobra, polecimy sobie przyjemny park już. O, ale coś?
No.
Jak coś, to ja mam live'a, bo może mi ktoś wyśle prezent. No zazwyczaj...
Ma, masz tego, masz kanał na ty?
E, mam, ale nie wiem, jak się nazywa. O.
Teraz masz streama?
E, znaczy live'a mam teraz, nie?
Teraz nagrywasz w sensie live'a. Wiesz, o co chodzi.
No, no, no.
Spoko. Ile ludzi jest?
Na razie zero. <laughs> Bo od razu tak nie ma, nie? Bo ja...
Ile masz subów? Ile masz subów?
Nie wiem. Mówię ci, że nie wiem, jak się kanał nazywa.
A ostatnio ile miałeś?
Nie wiem!
Czy ty nie patrzysz na suby nawet ile masz?
Czekaj, ja muszę na chwilę włączyć live'a, bo to... Muszę sobie jakąś broń zabrać i muszę włączyć. Dajcie mi broń. No snajpę. Dajcie mi snajpę. No snajpę! No!
Tu nie ma żadnej broni.
Jak ja się wkurzę. No nie, no!
Ten domek jest pusty.
Fajnie. Czekaj, bo ja sobie muszę...